Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj trener Marciński, zapraszam na podsumowanie dwudziestej pierwszej kolejki Fantasy Premier League oraz przedstawię też tutaj mój skład na kolejkę dwudziestą drugą i taki ogólny plan na, na przyszłe kolejki. Zapraszam serdecznie. dwudziesta pierwsza kolejka dla mnie skończyła się wynikiem sześćdziesięciu trzech punktów. Biorąc pod uwagę, że średnia to była pięćdziesiąt pięć punktów, no to taka no średnia kolejka, delikatnie powyżej średniej wynik, ale potencjał tutaj był dużo wyższy, o czym zaraz Wam opowiem. Ehm, ogólnie poza graczami defensywnymi mogę być zadowolony z tego, co zrobili gracze ofensywni, ponieważ każdy zawodnik poza Salahem dał jakiś zwrot, dał jakiegoś gola albo asystę. No ale niedosyt dotyczy właśnie tego, co się wydarzyło na ławce. Alex Iwobi nagle postanowił e, zagrać na piętnaście punktów, mimo że do tej pory e, różnie u niego było. Ja się zasugerowałem tymi, tymi wcześniejszymi, powiedzmy, jego punktami, dobrym kalendarzem Fulham. E, więc wziąłem kogoś z Fulham, wziąłem Iwobiego, on nic nie zrobił, został zdjęty z Ipswich w sześćdziesiątej drugiej minucie. Mówię, no dobra, pomyliłem się, e, to już nie będę stawiał na tego Iwobiego. No on nagle tutaj dwa gole, takie dość fartowne, ale i tak by miał asysty, gdyby Jimenez sięgnął te piłki, więc tutaj no, zapunktował i szkoda tych piętnastu punktów na ławce. E, do tego Martin Dubravka, który, e, który świetnie zastępuje Pope'a. Kolejny mecz, kolejne punkty. Tak naprawdę od kiedy zagrał tylko w jednym meczu, zagrał na mniej niż sześć punktów, więc w następne dwie kolejki postawię raczej na Martina Dubravkę niż na Jordana Pickforda. Jedyne, co przemawia za Pickfordem, jest to, że zbliża się ta podwójna kolejka Liverpoolu i Evertonu, więc Pickford no, będzie miał szansę dwa razy zapunktować, więc to jest jakaś szansa dla niego na, na większe punkty, a potem będę musiał się zastanowić, co zrobić z Pickfordem i będę musiał monitorować też sytuację Dubravki, czy tam kiedy, kiedy Pope będzie po prostu wracał do gry. Jeśli chodzi o pozostałą część składu, Alex Isak szesnaście punktów, dwa gole i asysta. Dalej tutaj świetna forma tego zawodnika, dobre mecze, Bournemouth, Southampton, Fulham przed nim, więc, więc tutaj nie ma co kombinować, nie ma co zmieniać. Jeśli chodzi o dalej, Nicolas Jackson cztery punkty, tym razem asysta, ale mogło być dużo więcej, miał, miał też słupek, miał kilka sytuacji, żeby, żeby zdobyć gola, więc tutaj duży, duży jakby zmarnowany, myślę, potencjał. Jest to zawodnik, któremu dam szansę jeszcze w tym meczu z Wolves, ale myślę, że kiedy będzie podwójna kolejka, to jest ten miejsce, jego miejsce jakby zajmie Cody Gakpo, który wydaje mi się, że poza Salahem chyba ma najpewniejsze minuty w ataku Liverpoolu. Jest największa szansa, że Cody Gakpo zagra w obu meczach tej podwójnej kolejki, tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż nie wiemy, co zrobi Slot, więc prawdopodobnie właśnie poświęcę wtedy Nicolasa Jacksona, bo nie poświęcę Chrisa Wooda, który znowu elegancko tym razem Liverpoolowi strzelił bramkę, dziewięć punktów, punkty bonusowe, tutaj gol, więc tych strzałów, tych akcji może nie jest jakoś super dużo, ale Chris Wood jest super skuteczny. Asystę dał Morgan Rogers, sześć punktów, Cole Palmer, dziesięć punktów, gol.
Ma problem pewien z kostką, nie wiadomo, czy zagra w najbliższej tej właśnie kolejce, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No, Isak też miał ponoć nie zagrać, a jednak zagrał i świetnie zapunktował. Mo Salah tym razem bez żadnego zwrotu. Pierwsza taka sytuacja od naprawdę dawna, od siódmej kolejki, czyli meczu z Crystal Palace. Przypominam, że to była kolejka dwudziesta pierwsza, więc mm, trochę tych meczów Salah z jakimkolwiek zwrotem zagrał. Świetna forma Anthony'ego Gordona, znowu kolejny mecz, w którym punktuje, dziewięć punktów. No i słabiutki występ obrony. Timber dwa punkty, Gabriel i Gvardiol po jednym, chociaż te punkty, chociaż ten Gabriel, no to przez chwilę wydawało się, że e, przez chwilę myślałem, że będzie punkt, że będą punkty za gola, e, potem po powtórce myślałem, że będzie punkt za asystę, a zostaliśmy totalnie bez punktów, bo tam chyba po analizie uznano, że, że to w ogóle on nie zagrywał, że to chyba Dragusin trafił w Solankiego i takie chyba jest oficjalne stanowisko Premier League i, i tutaj organizatorów gry w fantasy, więc tutaj nie ma się co z tym sprzeczać. Gvardiol myślę, że po tym meczu też straci miejsce w składzie. Ciężki terminarz go czeka za chwilę, więc myślę, że zostaniemy raczej tutaj przy kimś. Podejrzewam, że wezmę kogoś z Liverpoolu. Myślę, to będzie raczej Trent albo, albo Van Dijk. No i Pickford, tak jak mówiłem, miejsce w składzie raczej w najbliższym czasie straci. Jeśli chodzi o, o miejsce, mówię trzysta dziesięć tysięcy w tym momencie. Delikatny spadek, ale nic wielkiego tutaj się nie wydarzyło. W legendarnej lidze F P L siedemdziesiąte czwarte miejsce. Pierwsze miejsce w tym momencie ma hashtag Belly Out drużyna, pięćdziesiąt dziewięć punktów. Pickford, Kerkez, Saliba, Robinson, Rogers, Palmer, Gordon, Mbeumo, Salah, Isak i Raul. Taki skład dawał pięćdziesiąt dziewięć punktów. Drugie miejsce ma drużyna Górnik Zabrze, sześćdziesiąt siedem punktów. E, tutaj skład to jest Fabiański, Gabriel, Gvardiol, Timber, Salah, Palmer, Gordon, Rogers, Isak, Watkins, Wood e, i Kustosz Tequila siedemdziesiąt dwa punkty. E, Alisson, Trent, Gabriel, Hall, Sarr, Fernandes, Palmer, Salah, Isak, Jackson, Wood. No to co można zauważyć, że mm, ci budżetowi obrońcy super punktują, tak? Bo, bo czy tutaj był Hall, czy w poprzednim składzie był e, Munoz? Nie, teraz, żeby nie przekręcić, kto tu był? Nie, chyba w tej pierwszej drużynie. Robinson na przykład, tak, ale też, też obrońcy Crystal Palace. No naprawdę w tym sezonie nie ma, nie ma aż takiej wielkiej różnicy między tymi tańszymi zawodnikami a z obrony, a, a tymi premium, więc, więc do rozważenia jest to, czy jednego z tych zawodników, powiedzmy droższych, nie podmienić na, na kogoś tańszego i zainwestować bardziej w ofensywę. E, co dalej? No bo kolejna kolejka już jutro. E, zobaczmy, co się dzieje. Może tym razem przejrzyjmy pod kątem formy mm, różne pozycje.
Więc żeby rozwinąć mój skład, no, no budując teraz skład, trzeba brać pod uwagę głównie tę podwójną kolejkę Liverpoolu i Evertonu. No i pierwszy w najlepszej formie jest Isak, drugi w najlepszej formie jest Wood, Jesus wykluczony, trzeci jest Cody Gakpo, no i, i na niego myślę tutaj padnie mój wybór. Dwa mecze w dwudziestej czwartej kolejce. Um, on tutaj zbiera te minuty, no myślę tak najbardziej, yy, jest najbardziej pewny do tego, żeby zagrać w obu meczach, no bo tutaj ma dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem minut, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, więc wychodzi często w pierwszym składzie. W jedenastej kolejce ostatni raz nie wyszedł w pierwszym składzie, więc Slot na niego stawia i myślę, że z tej takiej ekipy ofensywnej no jest największa szansa. No i tak samo Jackson jest najbardziej tutaj do wymiany u mnie w składzie, więc myślę, że w taką stronę tutaj pójdziemy. Jeśli chodzi o pomocników, w najlepszej formie jest Salah, tuż za nim jest Phil Foden, ale Phil Foden po meczu z Ipswich ma Chelsea, Arsenal, Newcastle, Liverpool, Spurs, Nottingham Forest, więc tutaj raczej ja będę się wycofywał z Gvardiola, a tym bardziej nie będę wchodził tutaj w Fodena. Na Elangę tutaj no nie będę póki co, chociaż Elanga ma ze sobą świetne mecze, no ale mam już Wooda, no nie będę podwajał Nottingham Forest, no myślę, że zostanę przy tym Woodzie póki co. Gordona w składzie mam, tak samo Savinho to jest ten sam argument co przy Fodenie, Palmera mam, Rogersa też mam, no Amad to jest ta historia z wczoraj, trzy gole, do osiemdziesiątej minuty się wydawało, że, że nie jest to najlepszy wybór, jakikolwiek piłkarz Manchester United z ofensywa, nagle Amad zdobywa trzy bramki, więc w tej cenie no naprawdę no, opcja do rozważenia, ale no też jest zastanawiające to, czemu Manchester United się tak męczył ze Southampton, tak, więc, więc tutaj ja bym się jednak z tym wszystkim trzymał. Na radarze też u mnie jest Mbeumo, któremu zaraz po Liverpoolu się też zmienia terminarz, tam będzie zaraz West Ham, Leicester, Everton też można rozważyć wdrożenie go do składu. Jeśli chodzi o obrońców, no to tak jak mówiłem, ci tańsi obrońcy w ostatnim form- czasie dobrze punktują. Aina, Hall, Huijsen, Kerkez, Williams, Burn, Milenkovic. Jest mnóstwo graczy, zobaczcie, którzy, którzy są w przyzwoitych cenach pięć trzy, pięć zero, cztery cztery, cztery trzy, cztery osiem, e, którzy dobrze punktują a, i lepiej punktują w ostatnim czasie, tak, bo ja tutaj patrzę wskaźnik formy e, niż ci gracze, powiedzmy, premium z obrony, więc to jest, to jest ciekawostka i rzecz, którą warto rozważyć. A jeśli chodzi o bramkarzy, no w tym momencie Sels, Dubravka e, są w topie, no dlatego mówię, ja chcę postawić na Dubravkę. E, widzę, że Ver-, Verbruggen w ostatnim czasie to mnie zaskoczyło, jak spojrzałem na formę, że faktycznie, że Verbruggen jest tutaj tak wysoko. No Pickford też jest całkiem wysoko, ale no odkąd go kupiłem, no trochę te no, e, loty jednak e, obniżył. Więc przejdźmy do tego, jak już ostatecznie będzie mój skład wyglądał na kolejkę dwudziestą drugą. Więc tak jak powiedziałem, chcę postawić na Dubravkę. Gvardiol dostaje ostatni mecz przed zmianą kalendarza, Gabriel i Timber zostają w pierwszym składzie, Gordon, Salah na kapitanie, Palmer i Iwobi, Wood, Jackson, Isak. Tak będzie wyglądał mój skład.
Rogers z uwagi na to, że ma ciężki mecz, jest na ławce, ale zobaczymy, co będzie z Palmerem, no bo jest szansa, że jak, jeżeli Palmer wypadnie, no to że jednak Rogers zacznie tę kolejkę w pierwszym składzie. Więc tak wygląda mój skład. Jeśli chodzi o kapitana, nie zmieniam Salaha. To, że zagrał jeden mecz teraz, zblankował w jednym meczu, no to też nie zmienia jakby tego, że jest naprawdę w świetnej formie. W meczu z Nottingham też tak naprawdę, gdyby miał trochę lepiej ustawioną stopę, gdyby trochę gorzej bronił Sels, też mógł skończyć ze zwrotami, więc ja tutaj nic nie będę zmieniał. To jest moja propozycja, więc życzę wszystkim powodzenia w najbliższej kolejce. Do zobaczenia na kolejnych nagraniach. Trzymajcie się, na razie, cześć!